Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z Casehuga, gdzie dzisiaj wydajemy holenderną sumę, która nam się uzbierała z tymi di- na tych diamentach. Zobaczymy, ile z tego uda nam się tutaj ogólnie wyfarmić, ale zanim to oczywiście tutaj ogarniemy, standardowo dla wpłacających z moim kodem cały czas do zgarnięcia pięć skinków tutaj na stronie, jeszcze tutaj nikt żadnego nie zgarnął. Dodatkowo w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, możecie tutaj w tym miejscu wpisać mój kod adiksoon przez dwa o, gdzie dostajecie dwie darmowe skrzyneczki oraz dziesięć procent więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No i powiem wam, że sam jestem ciekawy, co tutaj za te diamenty uda nam się ile dokładnie z pieniążków zdobyć, a przydałoby się troszeczkę, ponieważ wczoraj, jeśli oglądaliście odcinek, no nie poszło nam <laughs> za dobrze. No jesteśmy ogólnie na dużym minusie, no tak, mamy tu skiny, saldo, premium, ale raczej chyba nie chcemy ani salda brać, ani skinów, po prostu przejdźmy do skrzynek i dajmy sobie tutaj po prostu najdroższe. Najdroższe skrzyneczki, a premium? Czekajcie, pokażcie mi premium. Premium, tak to wygląda. No okej, dobra, no to nie, to lepiej, o, po prostu tamte skrzynki były droższe. Ale moglibyśmy tutaj na dobrą sprawę tak naprawdę wyciągnąć takie dwa karambity. Niż kurcze pieczone bawić się w otwieranie skrzynek i byśmy poszli po prostu na bitwy. I tak zrobimy. I tak zrobimy. Dobra, i tak nam jeszcze zostało tutaj. Ja pierdzielę, ty. Cztery, będ-, cztery darmowe kosy nam się z tego uzbierały. I dobra, dobra, dobra. No to to w takim razie przeznaczamy na bitwy. No jesa, no jesa, no z tych punktów dia- diamentowych, no da się tutaj, da się coś wyciągnąć, ale no ja to troszeczkę zbierałem, no i też ostatnio te bitwy naprawdę były dosyć porządne. No a dzisiaj również bitwy będą, myślę, że dosyć porządne, tylko nie wiem, czy chcemy dzisiaj jeszcze korzystać tutaj z tego trybu. Ja bym dzisiaj po prostu po-, pobawił się na zwykłych skrzyneczkach. Troszeczkę już się tutaj pobawiliśmy faktycznie na tym trybie, który nam daje możliwość tak jakby takiej pożyczki. Dlatego dajmy szansę teraz po prostu skrzyneczką. Tak o, tak o po prostu. Mówię o trybie Borrow. O, właśnie wyleciało mi to z głowy, jak to się nazywało, tryb Borrow. Troszeczkę się ostatnio pobawiliśmy tym trybem. O kurwa.
Jak szybko ktoś tutaj dobił. I jeszcze od razu tego z pomidorka koronka. Od razu z pom... Co to jest? A W P Boom? No dobra, no tysiąc siedemset złotych, no to naprawdę i tak dobry traf. Myślałem, że jakieś, że jakieś kostki tu polecą czy coś. Ale i tak trafił nam się dobry skin, chociaż teraz już właśnie nam nasz przeciwnik daje o sobie znać. Trafił Akacza za tysiąc złotych, teraz jeszcze jakaś ziemeczka. No zaczął tutaj do nas troszeczkę podbijać i teraz ktoś w ogóle nas wyprzedził. No. Ta koronka mogła chyba lepszy, lepsza tam spać, mi się wydaje. Co tam było? Jezu, tam jeszcze Prince był. No to Prince na pewno bi-, e, był brany pod uwagę, jeśli chodzi o tą koronę. No dobra, ale teraz kolejne skrzynki, o tamtej już, o tamtej skrzynce zapomnijmy, jak na razie tutaj nam wychodzi, bo wychodzimy znowu na prowadzenie i teraz Tigerki, czy Tigerki będą sypać kosy? To jest pytanie, czy dzisiaj na Tigerki jest czas, żeby dawały kosy? Dzisiaj to jest ten moment, jak na razie kos nie dają, ale niestety dla mojego oponenta sypią bardzo dobrze i kosę niestety pierwszą posypały. Ostatnia skrzynia. Ty? Ty? Ty i nic, ty i nic. No i myślałem, że ta kosa nas uratowała, jednak nie. Minimalnie, minimalnie przepierdzieliliśmy te bitwy, coś ostatnio. Mieliśmy dobre dwa tygodnie na stronie, naprawdę mieliśmy bardzo dobre dwa tygodnie, ale te trzy dni ostatnie to jest jakaś tragedia. I niestety musimy dalej sprzedawać nasze skiny w ekwipunku. Za chwilę, jeśli faktycznie czegoś konkretnego nie wygramy, no to będzie to wyglądać bardzo źle. A my teraz może zaufajmy temu no, trybowi Borrow, którego ostatnio poznaliśmy. Po prostu dajmy szansę. Jeszcze raz. Bo faktycznie, no ostatnio to co wygrywaliśmy, no to, to, to wszystko wyszło z tego trybu Borrow. Wszystko mu zawdzięczamy tak naprawdę. No i niech będzie, że, że teraz jeszcze tutaj wrócimy z mocną skrzynią, bo tu mamy do zgarnięcia Gungnira i musimy trafić koronę. Chociaż nie wiadomo, czy w tej skrzyni są korony. Nie we wszystkich skrzyniach są te korony, nie? No i po tutaj dałem dziewiątkę, ale to nie wiadomo, czy to na koronie, czy nie. Nie wi- O Boże, o Boże, co tu leci dla niego? Dobra, zaczyna się naprawdę tutaj na Casehugu jakaś bardzo, bardzo zła passa. I chyba musimy tutaj zmieniać na... Yy, o Jezu, chyba musimy zmieniać na underdoga, nie? Bo to jest po prostu masakra, jak mnie tutaj moi oponenci niszczą. Czy to nie bot, czy to bot zostaje dymany tak bez gumy, chociaż jeszcze to jest do pyknięcia, no ten Gungnir. Ten Gungnir, o Boże, cały czas coś dostaje.
Chłop to chyba w tej skrzynce, w ty, znaczy z tej bitwy, w tej skrzynce dostał wszystkie możliwe dobre skiny. Oprócz tego Gungnira. Jak tutaj z tego co patrzę, jakiś meduza, motylek, karambit fate. Kolejna meduza, co tu się dzieje? No to teraz to nawet Gungnir nie wiadomo, czy by nas uratował. Szybka matematyka, quick ma... Oj, oj, oj. Oj, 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 widzowie. Oj, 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 no to chyba będzie, nie wiem czy... Czekajcie, nie chcę Rolo. Chcę sprzedać. Chcę sprzedać i stworzyć to, kurwa, tylko się boję, tak się teraz boję, że wjedziemy w ten tryb underdog i domyślacie się, jak może się to skończyć. Dobra, Chińczyk. Dawaj, kurde. Ratuj. Ratuj sytuację. Kurde, miałem... Miałem underdog, miałem underdog. Miałem underdog! Nie, no miałem underdog. Na szybko kliknąłem, na szybko. Oby to było przeznaczenie. Oby to nam się opłaciło. Naprawdę, kurde, na... nieświadomie, nieświadomie, po prostu stworzyłem i na szybko kliknąłem bitwę. I wygląda to tragicznie. To wygląda tragicznie, nam nic nie leci. Kurwa, nic nie leci dzisiaj. Co jest? Czy wy to widzicie? Nam ze skrzynki za sześć tysięcy leci za dwieście dwadzieścia siedem jakieś zawieszka do auta. Kurwa, przepieczone. To jest koniec i to jest koniec. No i już teraz... Pardon. Pardon. Proszę. Proszę. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Ja... Jest cud. Stał się cud. Stał się cud. Ja pierdzielę. Doppler Ruby nam wyleciał. Ja ciesz... No dobra, no to czyli to faktycznie było przeznaczenie, że tego underdoga nie daliśmy. Ale teraz damy, teraz damy. Musi wlecieć ten underdog. Miał być underdog i wleci underdog. Na zwykłej teraz skrzyni jakieś. dziesięć takich zwykłych skrzyni. Underdog. Let's go. Tigerki, tigerki.
Tigerka to mi się teraz napił. Ale ja za dużo, za dużo energetyków piję. Widzowie, pamiętajcie, żeby nie pić dużo energetyków, bo energetyki niszczą, niszczą energetyki. I ja powoli się zaczynam właśnie uzależniać od energetyków strasznie. Chociaż ja nie wiem, ja, ja nie wiem, czy mnie energetyki pobudzają, bo tak nie czuję jakoś, że mnie energetyki pobudzały. Mnie, mnie bardziej jara smak energetyków, nie? Niż sam fakt, że one jakoś pobudzają, bo aż tak myślę, że mnie te energetyki nie pobudzają. Przynajmniej ja tego tak aż mocno nie odczuwam. Musiałbym może z trzy cztery pierdyknąć, ale te, wtedy to już w ogóle by mi serducho rozpierdzieliło. W każdym bądź razie energetyków kocham smak. I powiem wam, że ten Tiger mnie niestety dyma. Niestety nas dyma. Ja chyba dzisiaj muszę wstrzymać ten odcinek. Bo się dzisiaj dzieje bardzo źle. Bo się dzisiaj dzieje bardzo źle. Dobra, widzowie. Na dzisiaj to jest koniec. Z diamentów odebraliśmy naprawdę sobie konkretne kosy, które i tak przepierdzieliliśmy i końcowo wychodzimy na balansie takim, jakim wchodziliśmy, tylko że przepierdzieliliśmy wszystko, co mieliśmy z diamentów. I tym akcentem, widzowie, żegnam się z wami, a jutro robimy z tych ośmiu koła jakąś konkretną A W P Dragon Lore. Kocham was, widzowie, pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa. Nara. Jeśli interesuje cię szybka i bezpieczna wymiana i kupno skinów, zapraszam cię na Pirate Swap. Z kodem ADIKSOON dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty.